Pewnego razu, gdy Jezus przechodził w szabat pośród zbóż, uczniowie Jego zaczęli po drodze zrywać kłosy. Na to faryzeusze mówili do Niego: patrz, czemu oni czynią w szabat to, czego nie wolno? On im odpowiedział: czy nigdy nie czytaliście, co uczynił Dawid, kiedy znalazł się w potrzebie i poczuł głód on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego za Abiatara, najwyższego kapłana, i jadł chleby pokładne, które tylko kapłanom jeść było wolno, i dał również swoim towarzyszom. I dodał: to szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Wszedł znowu do synagogi. Był tam człowiek, który miał uschniętą rękę. A śledzili go, czy uzdrowi w szabat, żeby go oskarżyć. On zaś rzekł do człowieka z uschłą ręką: podnieś się na środek. A do nich powiedział: co wolno w szabat? Uczynić coś dobrego, czy coś złego? Życie uratować, czy zabić? Lecz oni milczeli. Wtedy spojrzawszy na nich dokoła z gniewem, zasmucony z powodu zatwardziałości ich serc, rzekł do człowieka: wyciągnij rękę. Wyciągnął i ręka jego stała się znów zdrowa. A faryzeusze wyszli i ze zwolennikami Heroda zaraz się naradzali przeciwko niemu, w jaki sposób go zgładzić. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chciałbym zadać pytanie na początku i tobie, sobie też. Dlaczego dzisiaj tu jesteś na mszy świętej? Dlaczego tutaj przyszliśmy? Jesteś tutaj dlatego, że jest przykazanie Boże i grzech będzie, jak nie przyjdę w niedzielę na mszę świętą?
Jesteś, bo jestem księdzem, muszę odprawić mszę świętą w niedzielę. Jestem, bo boję się Boga, bo jest taki przepis. Czy jestem dlatego, że kocham Boga i chcę przy Nim być? I chcę, żeby On mnie podniósł, umocnił, bo chcę usłyszeć, co On mi dzisiaj powie. Dlaczego tu jestem? Specjalnie zaczynam w taki sposób, by trochę nas wybić z takiego świętego spokoju. Jezus to dzisiaj robi. Jezus dzisiaj pokazuje całą tą sytuację zrywania kłosów, uzdrowienia w szabat. Chce otworzyć oczy najpierw swoim uczniom, a później prowokuje faryzeuszów, żeby zaczęli myśleć, co jest ważniejsze. Czy prawo, które jest martwe, czy miłość, która ożywia. Faryzeusze byli mistrzami w prawie. Oni chcieli być tak wierni Bogu, że oprócz 10 przykazań potrafili je tak rozbudować, że powstało kilkaset. Tego nie wolno, tamto trzeba robić. A i tak byli tak mądrzy, że potrafili sobie je obejść, mając przy tym spokojne sumienie. Dzisiaj temat szabatu wypływa z tych czytań. Szabat to jest święty dzień odpoczynku, który Bóg dał człowiekowi. Widząc, jak człowiek pracował, ile się trudził, mówi: niech to będzie dzień dla ciebie, dla twoich niewolników. Niech to będzie dzień wolny, dzień, w którym odpoczniesz i przypomnisz też sobie, że byłeś kiedyś w niewoli. Wspomnisz na cuda, które Bóg ci uczynił. Zachwycisz się Bogiem i powiesz, jak dobrze, że Bóg chce, żebym miał wolne. Jak dobrze, że Bóg chce, żebym odpoczął. Czasem my to przestawiamy. Myślimy, ten Bóg teraz nakłada dopiero ciężary. On każe mi coś robić. Tak jest z tymi, którzy w niedzielę odhaczają listę obecności w świątyniach. Mówią, byłem, daj mi spokój, cały tydzień mam wolne. Są tacy, którzy mówią czasami w kościele, słyszę to jako ksiądz. Rano idę, proszę księdza, bo już dzień wolny będzie. To znaczy, że to jest taki ciężar, że my chcemy mieć to uff z głowy i już żyjmy.
A przecież Bóg nie chce być naszym Bogiem przez godzinę. I to jeszcze patrzą, ile tam msza będzie. Ja długo mówię, to zawsze tam pewnie są tacy, co woleliby krócej. Ale myślę o tym, że Bóg mówi, ty bądź, kochaj mnie całym sercem, duszą, cały czas. To faryzeusze sprowadzają ten porządek wobec Boga do takiego legalizmu. Dajmy Mu godzinę, dajmy Bogu jeden dzień. A my mamy żyć w obecności Boga, bo to jest piękne przebywać z Bogiem. Kiedy tak wczoraj myślałem o tym kazaniu, nawet sobie napisałem taką myśl, żyć w obecności Boga. I pomyślałem zaraz, czy to mnie napawa lękiem, czy to mnie napawa radością, że żyję w obecności Boga, że Bóg mnie widzi. Jeśli się boisz tego, że Bóg cię widzi i że jesteś w Jego obecności, to znaczy, że żyjesz w prawie, że jesteś w lęku. Doskonała miłość usuwa lęk, powie Jezus. A gdzie duch, tam wolność. Dlatego święty Augustyn, który to pojął, wypowiedział kiedyś: kochaj i rób, co chcesz, bo miłość już ci wszystko wyjaśni. Ile razy my się pytamy, to jestem jeszcze okej wobec Boga, czy już nie? Ile razy ludzie przychodzą i mówią, proszę księdza, to jest grzech, czy to nie jest grzech? Bo chcemy takiego legalizmu trochę, chcemy trochę poczuć, jak to jest. Żydzi z szabatu zrobili martwe prawo. Ale myślę o tym, że wielu ludzi dzisiaj woli martwą literę prawa niż żywą relację z Jezusem, bo to jest o wiele prostsze. Prościej, jak ktoś mi powie, słuchaj, rób to, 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 tego nie rób, a później sobie żyj tak, jak chcesz, niż odnosić wszystko do Jezusa, który sam mówi dzisiaj o sobie, ja jestem Panem szabatu. Chrześcijanin, kiedy podejmuje decyzję, powinien pytać się, co na moim miejscu zrobiłby Jezus. Ale żeby zadawać takie pytania, to muszę Jezusa poznać, wiedzieć, jaki On ma styl bycia, a skąd ja to będę wiedział? Z Ewangelii, którą chcę poznać, wgryźć się trochę w nią. O, ktoś powie, na to to ja nie mam czasu. To mnie w ogóle nie interesuje. To mogę to robić, czy nie, proszę księdza? No często to są takie pytania współczesnych faryzeuszy. Więcej, my mamy współczesnych faryzeuszy, którzy szaty duchowne zakładają, I wręcz paraliżują wiernych lękiem, nie prowadząc do wolności, nie pokazując, że za każdym prawem stoi Bóg, który kocha. Tak łatwiej jest ludźmi pokierować, powiedziałbym tak delikatnie. Choć użyłbym chętnie mocniejszych słów. I Jezus specjalnie tą Ewangelię dzisiaj robi. Pokazuje tą całą scenę, bo chce pokazać, że my powinniśmy rozeznawać, że prawo, owszem, jest bardzo ważne, ono musi być dla porządku. Ale nawet ostatni kanon prawa kościelnego mówi, że najważniejsze mimo wszystko, cały kodeks jest gruby, na końcu jest taki kanon, który mówi, że najważniejsze jest i tak prawo dusz. Bo to ma ducha Chrystusowego. Czasami nie da się kogoś ograniczyć w ramy, bo życie jest różne. I tam, gdzie już czegoś nam brakuje, powinniśmy się pokierować miłosierdziem. Kiedy czytamy życiorys świętego Ignacego z Loyoli, on chciał uczyć rozeznawania i w ogóle mówił, że chrześcijanin powinien rozeznawać, co jest dobre dla nas i na ile coś mi posłuży do osiągnięcia celu ostatecznego, jakim jest niebo, wieczność, o tyle w to wchodź. Ale na ile coś ci przeszkadza w tym ostatecznym celu, w zbawieniu wiecznym, na tyle od tego uciekaj. I kiedy już odpowiadał za swój zakon, który tworzył, w różnych sytuacjach ludzie pisali do niego, prosząc o radę, co mamy robić. I on mówił mądrze, mówił tak: ja na twoim miejscu uczyniłbym tak i tak, ale decyduj ty, bo ty wiesz, bo ty tam jesteś, bo ty to widzisz. To jest rozeznawanie, którego Kościół nas dzisiaj nie uczy, niestety. Może jak ktoś pójdzie na rekolekcje ignacjańskie, trochę pokażą mu taką piękną drogę. A częściej znowu wprowadzamy się w legalizm, prawo, nie można, można, uspokajamy swoje serce i cóż? Są tacy, którzy później odhaczają listę, byłem w niedzielę i cały tydzień żyję, jakby Boga nie było. Są tacy, którzy odhaczą, nie jadłem w piątek mięsa, ale potrafiłem, nie wiem, oszukiwać, kłamać, kraść. I wydaje się, że jest wszystko w porządku. Nie chodzi tylko o martwe prawo.
Chodzi też o to, żeby nie zgubić człowieka. I to dzisiaj pokazuje Jezus w tej drugiej części Ewangelii, kiedy wchodzi do synagogi i gdzie widzi człowieka z uschniętą ręką. Jezus robi coś, można powiedzieć, nawet skandalicznego. Po pierwsze jest szabat, więc Żydzi mówią, nie wolno wtedy nic robić, a On go uzdrawia. Ale jak to robi? Stawia go na środku. My w Kościele katolickim na środku mamy ołtarz i tabernakulum. Ale gdybyśmy poszli do synagogi, tam gdzie modlą się Żydzi, w środku jest Tora, prawo, najświętsze. A Jezus mówi choremu, wiesz co, ty stań na środku. Więc Jezus wszystko przewraca do góry nogami i mówi, nie martwe prawo będzie na środku, ale człowiek. Faryzeusze się zagotowali i jak kończy się ta Ewangelia? Zaradzali przeciwko niemu, jakby go zabić. Jakby zabić Jezusa. Nie będzie nam nikt niszczył tego, cośmy przez lata wypracowali. Jakbym to słyszał nawet gdzieś dzisiaj. Nie powiem gdzie, bo mi zakażą mówić. Szabat wypływa z serca Bożego, jest darem i Jezus nas uczy dzisiaj takiego rozeznawania, żebyśmy zobaczyli człowieka. Jak przeżywać zatem niedzielę, jak przeżywać szabat, też nam to pokazuje dzisiaj Jezus. Znajdź kogoś, komu możesz przywrócić godność, komu możesz pokazać, jesteś ważny, stracę dla ciebie czas, może nawet trochę tego, co mam w portfelu, może cię gdzieś zaproszę, może zadzwonię, cokolwiek. Pokażę drugiemu człowiekowi, że jest ważny. Jezus to czyni, uzdrawiając tego, który ma niewładną rękę. Ale chciałbym zakończyć czymś bardzo ważnym, bo to mnie poruszyło wczoraj. Żebyśmy też zobaczyli człowieka w sobie. W sobie. Bo z tym też mamy nieraz problem. Już innych potrafimy nawet uszanować, postawimy ich w centrum. Może dla innych masz miłość, wyrozumiałość, a masz taką wyrozumiałość dla siebie? Umiesz popatrzeć na siebie Bożymi oczyma, żeby się nie biczować, nie skreślić, ale nawet się sobą ucieszyć, bo Bóg się tobą cieszy. Po co jest to wszystko? Po co ten szabat? Po co jakieś drogowskazy Boże?
Święty Paweł nam powie, aby życie Jezusa objawiło się w naszym śmiertelnym ciele, żebyśmy byli podobni do Jezusa. Wtedy Go zaniesiemy innym, wtedy będziemy wiedzieli, co czynić. I wtedy nasze kościoły nie będą pustoszały. Kto spotyka prawdziwego chrześcijanina, chce tego. Kto spotyka prawdziwego Jezusa, chce przy nim trwać. Nasze kościoły dzisiaj pustoszeją, dlatego że spotykamy strażników prawa, którzy nie zawsze kochają Jezusa. I to się wyczuwa. Kochajmy Jezusa i przemieniajmy ten świat, bo miłość zawsze zwycięża. Ja w to wierzę. Amen.
Panie Boże.